Siemanko sportowe świry, jak się macie? Dzisiaj pokażę Wam top 1 albo top 2 niesamowitych lifehacków, więc zaczynajmy. Do pierwszego lifehacka potrzebujecie banana i noża. I pierwsze, co robicie, to bierzecie banana, bierzecie nóż i kroicie banana tak na pół. Jak już skończyliście, to bierzecie banana, bierzecie taśmę i sklejacie banana właśnie w taki sposób, jaki Wam zaraz pokażę. I proszę bardzo, macie całego banana. Kolejny lifehack to jak macie picie, ale macie pół picia, a chcecie mieć całe picie, to pierwsze, co robicie, to wylewacie te picie, które Wam zostało. Kolejna rzecz, to bierzecie nowe picie, otwieracie je i przelewacie do tej butelki puszki, która Wam została pusta. I proszę bardzo, macie teraz całą butelkę picia. To by było na tyle. To koniec tego mega śmiesznego filmiku z niesamowitymi lifehackami. Mam nadzieję, że Wam się podobało i błagam Was, żebyście się śmiali, żebym mogła się poczuć ze sobą lepiej.